Yo, siemanko, z tej strony Dominik, zapraszam was bardzo, bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Brawl Stars na moim kanale. I jesteśmy w Brawl Stars. O, nowe wydarzenie. O, moje ulubione. Starcie. Kłopoty chodzą parami. To jest moje ulubione wydarzenie, więc zagramy solówkę Coltem. Znaczy nie Coltem, tylko Brockiem. Dla kogo ja mam tutaj do ulepszenia? Dobra, to ją sobie uleczę. Ja tylko raz klikam i od razu już jest. Teraz się tylko raz klika i od razu zaskakuje. Super. Dobra, zaczynamy rundkę, nie przedłużamy. A, i napiszcie w komentarzach hashtag Megabox, bo nie powiem wam tego, ale dzisiaj otwieramy mega skrzynkę gwiezdne punkty i dużą skrzynkę. Czy coś nam wypadnie? Nie wiadomo. Więc zostawcie łapkę w górę, żeby mi wypadła jakaś mityczna postać. O czym to jest bardzo, bardzo, ale to bardzo, bardzo, 5 razy bardzo. O! O, to jest ta mapa na soczek. Jej. Blin. I kto jest teraz najlepszy ziomuś? Dominik Sto, Dominik Sto jest najlepszy. Dominik Sto jest najlepszy. Ła! Obrażenia otrzymuje. I to nie fajne. Uni! O nie. Ona użyje jeszcze ulta i będzie po nim. Ja już nawet nie chcę patrzeć, co tam się będzie działo. Pa, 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 pa. Para, pa. Hej! Ty! Ty, Boże! Nie, no nie, to są jakieś żarty. Podskakuje do mnie, ja tego nie rozumiem. Dobra, dobra, dobra.
Mamy jakieś 40 sekund na to, żebyśmy sobie tutaj, wiecie, troszeczkę coś ogarnęli. Dobra, lecimy teraz z Stelematem. Stelematic, tak, z telematycznym podejściem.
Koty, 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 BH.
Dobra?
No co, bo...
Gdzieś tutaj właśnie leży.
Nie, no nie, zaraz zrobię porządek. Każdy dostanie gazetą w... Po prostu bym tak mógł to powiedzieć.
Teraz, moi drodzy, strzelamy tutaj.
W dupsko.
Zobaczcie tutaj na dziadka.
Zaraz każdy zwanie.
Granny,
Już mnie denerwujecie. Zostaw łapkę w górę, bo asystent Google mnie zamknie. Pamiętacie, co było pod poprzednim odcinkiem? Że asystent Google mnie zamknie, dopóki nie zostawicie 20 łapek w górę. Znaczy 20 subskrypcji, a nie 20 łapek w górę. Ja już z tym challenge'ykiem już przegiąłem.
Granny to jest ciężko.
Nie, no nie.
Strasznie długo, ale to bardzo długo w to nie grałem.
Ła!
Dobra. Gdzieś
Kurde, co ja tak przegrywam cały czas?
ciemno.
+1.
Rady, nie możemy tego, wiecie, zaprzepaścić, że tak powiem. Spróbujemy jeszcze raz. Lecą te
Szkoda, że nie ma takiego czegoś w Brawl Stars. Jak się klika tą ikonkę, że ktoś nas ogląda, to żeby było wiadomo, czy było widać, jaka osoba nas ogląda, nie? Bo ja bardzo bym chciała taką opcję, bo nie podoba mi się to, że ktoś mnie ogląda i nie wiem, kto mnie ogląda. I chcę mieć taką opcję.
Gdzieś znowu
Pyk, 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 pyk. O, akurat w tym miejscu respi mi się też sok. Ty patrzcie, jakie zajeiste miejsce.
Co za bambaryła.
Zajeiste, bo wiecie, co chciałem powiedzieć, ale to jest internet.
A teraz sobie tutaj
Cicho! Cicho bądź. Boże.
Granny! Dlaczego krzyknął Granny? Po raz pierwszy słyszałem, że on krzyknął Granny. Dobra. Co tutaj mamy? O, Henry.
Nie, no nie, tylko mnie zdenerwować. O, i dostała. Ja nawet nie wiem, nie wiedziałem, kiedy ona dostała. Bym, bym. Bambaryło! Ona jest bambą. Strzela do mnie i strzela. Jakbym miał ulta, to bym ją załatwił. Raz, dwa, trzy i pyk. Raz, dwa, trzy i pyk.
Dobra, dziadek tam poszedł. Ale ja pierwszy raz coś takiego usłyszałem właśnie, że on woła Granny. Granny, coś takiego, Granny! Dobra, moi drodzy, mamy teraz tutaj pierwszy przedmiot.
No przecież każdy na tym miejscu.
Na spokojnie, mamy teraz tutaj już
Co chcesz? Nie, no nie, gramy już na duo.
tutaj przyszedł, tylko że później dziadek też od razu przychodzi.
Dobra. Strzelamy do niego. Granny teraz tutaj przybiega, dobra. Ja myślałem, że nie będę mógł strzelić, nie?
O, już jesteś.
Dobra, zostaw to tutaj na schodach i lecimy dalej szybko eksplorować, ponieważ tutaj ja sobie
I widać, że gra.
Potrzebuję painkiller od niego, nie? Dobra, on już zaczął znikać, widzieliście to? On już zaczął. No odsuń się, Granny, jak mnie to
O nie, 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 uciekaj.
Możliwe.
O nie.
Teraz tutaj na górę.
No co? Ja naprawdę gram z jakimiś nubami.
Co to jest?
Że
Potrzebujemy. Teraz tu jeszcze mamy.
już raz zgłosiłem twórców, to zaraz 10. raz zgłoszę. Ja nienawidzę, jak ludzie grają bullem albo tikiem. O, i pyk. Zara, o nie.
Zaglądaj, co to jest? Weapon key. Dobra, weapon key mi też będzie potrzebny, ponieważ będziemy mogli sobie tutaj do nich
Blin.
Już ja teraz szybko tylko weapon key. Tutaj właśnie. Weapon key. O nie! O nie! Sam się poraziłem prądem! Sam się poraziłem prądem! No dobra, robimy teraz coś takiego, że ja ich znowu tutaj zgładzę, bo to jest czwarty dzień. Dobra, myślałem, że dobrze, że to jest dzień czwarty, naprawdę myślałem, że to jest dzień piąty.
No i wygrana. Widzicie? Strzelec 11.
Mam nadzieję, że się uda,
Fajny gracz. Wygrywam. Teraz. A, on już nie chce. Ciekawe, będę grać. Już Rosa, już Rosa, Essa, idę. Ty bij inne skrzynki, nie pomagaj mi, tylko idź. Nie, no nie, ja nie rozumiem.
Czy mi się tak ktoś zauważyła? Wydaje mi się, że nie, chociaż nie jestem pewien. Granny tutaj stoi. Granny tu stoi chyba, nie? Dobra, poszła sobie.
O, Rossa Essa. Co chciałem powiedzieć? A, to już w następnym odcinku jutro. <laughs> Będzie też odcinek z Minecraft Extra Miasto. Tylko że to nie ten weekend. Boże. O Boże. O Boże.
Otóż to, co za typ. Tutaj oczywiście prawie
Nie, no nie. Naprawdę już mnie koty zdenerwowaliście. I to na maksa. O dobrze, respi się moja Rossa. Jeszcze ma swoją tarczę zajeistą. Uni! Uni! Tarczę użyj! Tarcza!
Tutaj chyba nie
Tarcza cię uratuje. Nie uratuje, widzę. Widzę, że naprawdę teraz w tym Brawl Starsie grałem teraz takie nuby, że już mi się nie chce gadać.
oni się zrespawnią. Poczekam sobie tą minutkę, aż oni będą w pełni zrespawnieni i wtedy sobie do nich od razu tutaj strzelimy, ponieważ jak strzelimy z shotguna, to mamy ich na półtora minuty po prostu śpią.
No jeszcze to. No jeszcze to, tylko mnie zdenerwuj. Boże, gadam sam do siebie.
Sprawdzić, kto tutaj został. Mamy raz.
Nie wiem, czy wy słyszycie dźwięki w Brawl Stars, bo ja tu tak słabo słyszę. Nie, uciekaj, uciekaj. Uciekaj, ona ma soczek. Jeszcze ją uleczył. Nie.
Jest głupi czy szalony? Wydaje mi się, że on buduje naprawdę bardzo.
Ech. Wyszedł z Brawl Starsa. Ech. Dlatego się przez chwilę nie odzywałam, dlatego że wyszedł sobie z Brawl Starsa. To jest się... Nie, Brock tam strzela. O, od Rosy to jest taki fajny chłopaczek. Czyli Broczek. Chłopaczek Bro. Nie, nie.